Siadł. Ale lekki półsiad, mu po prostu łatwiej biec. Dobra. Ruszaj teraz jeszcze tym kłusem. Ta to mi tak wyrywa, że... Dobra. Nobel kupa? Chyba będzie nie. Nie, nie, nie. No i zagalopuj jeszcze raz. A wiedziałam, że one sobie wybiorą, wybiorą, wybiorą. Dobra, to też dla was nauczka. Super, uważajcie. Nie, trzymajcie odległości. Trzymajcie odległości, bo one się lubią, ale też widzę, że zawsze pamiętaj, jako prowadząca
Ale to tak widać było, nie?
<laughs> wyniosę cię.
To już